Teoria ewolucji Karola Darwina. Czym jest ewolucja biologiczna? Jest to proces stopniowych, kierunkowych zmian organizmów. Poszczególne gatunki organizmów roślinnych i zwierzęcych, i nie tylko, powstawały z innych gatunków w drodze powolnych, długotrwałych przemian. Takaż to definicja ewolucji biologicznej. Jej przebieg trudno jednak zaobserwować, gdyż trwa długo w stosunku do życia człowieka, chociaż pewne rzeczy zaobserwować się da. Ale o tym innym razem. Naukowcy szacują, że życie na Ziemi powstało ponad 4 miliardy lat temu. Twierdzą, że na początkach życia na Ziemi żyły jedynie organizmy jednokomórkowe i prymitywne wielokomórkowce. No ale co teraz? Teraz samo nasuwa się pytanie, skąd te wszystkie organizmy, które obecnie nas otaczają? No i najważniejsze pytanie, skąd wziął się człowiek? Teorii o pochodzeniu i rozwoju życia na Ziemi jest kilka co najmniej. Są one mniej lub bardziej uznane za oficjalne oraz mniej lub bardziej kontrowersyjne. Tutaj zajmiemy się teorią ewolucji Darwina. Zwana jest ona inaczej teorią ewolucji doboru naturalnego lub teorią ewolucji drogą doboru naturalnego Darwina-Wallace'a. Skąd wzięło się nazwisko Wallace'a? Darwin swoją teorię spisał w 1858 roku, gdy Alfred Wallace przesłał mu swoją pracę, w której przedstawił poglądy bardzo podobne do jego własnych poglądów i skłoniło to Darwina do szybkiego opublikowania wraz z Wallace'em wspólnej pracy dotyczącej ich teorii. Myślę, że Wallace zmotywował Darwina do szybszej publikacji, żeby ten po prostu nie zgarnął mu pomysłu. Przesłali oni do Towarzystwa Linneuszowego wspólną pracę pod tytułem O skłonności gatunków do tworzenia odmian oraz o utrwalaniu się gatunków drogą doboru naturalnego. W 1859 roku Darwin opublikował swoje dzieło, które w skrócie brzmi O powstawaniu gatunków drogą doboru naturalnego. Właśnie. Ale jak to się stało, że w głowie Darwina zakiełkowały takie pomysły nowatorskie i kontrowersyjne na tamte czasy?
Wszystko zaczęło się, gdy wraz z bratem rozpoczął naukę w szkole medycznej w Edynburgu. Szczególnie cenił sobie zajęcia z chemii i z historii naturalnej. Tam także zetknął się z wyzwolonym niewolnikiem z Indii Zachodnich, który nauczył Karola Darwina sztuki wypychania ptaków, co mu się później przydało. Wtedy właśnie Darwin zetknął się z pojęciem transmutacjonizmu, czyli przekształcania się gatunków. Była to właśnie wczesna teoria ewolucji, tak zwany lamarkizm. Później Karol Darwin stwierdził, że właśnie w okresie edynburskim stał się początkującym ewolucjonistą. Materiały, na podstawie których stworzył swoją teorię, zebrał właśnie podczas wyprawy morskiej dookoła świata w latach 1831-1836. Darwin wcale nie pełnił na statku funkcji przyrodnika. Był 22-letnim absolwentem Uniwersytetu Cambridge i został zaproszony w charakterze towarzyskim. Z czasem jednak Darwin zaczął kolekcjonować okazy z tej wyprawy przyrodniczej i myśleć powoli o sobie jako o przyrodniku. Niemniej jednak zebrane podczas podróży dane umożliwiły mu sformułowanie założeń teorii ewolucji. No i mamy wyspy Galapagos. Darwin zbierał materiały tu i tam, choćby na plażach północnej Argentyny. Jednak najbardziej słynna to była wizyta na wyspach Galapagos, gdzie obserwował żółwie, ptaki i inne zwierzaki. Szczególnie sławne są tutaj zięby zwane ziębami Darwina. W roku 1859 Karol Darwin opublikował dzieło zatytułowane O powstawaniu gatunków drogą doboru naturalnego, czyli o utrzymywaniu się doskonalszych ras istot organicznych w walce o byt. O mechanizmach ewolucji, dowodach pośrednich, dowodach bezpośrednich oraz o pochodzeniu człowieka w następnej części.